Słuchajcie, oczywiście nie ma czegoś takiego jak teorie spiskowe, no bo większość teorii spiskowych już jest faktami.
Już jest potwierdzona.
Więc to, co teraz powiemy, nie będzie kolejną teorią spiskową, na przykład taką, że wielkie korporacje czy konglomeraty producentów żywności promują w takich demoludach, no, ogłupionych krajach, jak chociażby Polska, czy generalnie ta część Europy, skalę Nutri-Score, żeby wam powiedzieć, że macie żreć więcej ich pro- produktów.
Co ty mówisz? Jesteś niegrzeczny. To na pewno tak nie jest.
No to teraz się ugrzecznie. Na szczęście w Europie są kraje, które sprzeciwiają się czynnie tym praktykom, aczkolwiek słuchajcie, kto spróbuje sprzeciwić się potężnemu przemysłowi spożywczemu, no będzie miał wielkie problemy, chociażby takie jak we Włoszech i takie jak w Meksyku, no bo tam próbują walczyć z tą skalą z mniejszym lub większym efektem.
Generalnie trzeba zdać sobie sprawę, w jakim świecie żyjemy, że idąc do sklepu y, czeka na nas mnóstwo pułapek, pułapek zapachowych, pułapek muzycznych, pułapek takich y, gier podświadomości i wszystko po to, żeby włożyć do koszyka wszystko to, czego nie potrzebujecie, wszystko, co najbardziej toksyczne, uzależniające, a potem macie wrócić do tego sklepu i włożyć to samo do koszyka. I otóż tadadadam, została wymyślona skala Nutri-Score, która ma jeszcze pomóc w manipulacji wizualnej po to, żebyście wrzucali produkty wysoce przetworzone do koszyczka i żebyście płakali i żebyście chorowali i żeby wam było jeszcze lepiej. Znaczy nie, <laughs> żeby im było jeszcze lepiej.
Im było jeszcze lepiej. No.
Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, od czego zacząć, to specjalnie dla Ciebie napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń.
Znajdziesz w niej wszystkie informacje niezbędne do tego, aby odzyskać zdrowie metaboliczne i zdrowo schudnąć.
Aby ją kupić, rozwiń opis tego filmu i kliknij w link.
A jeżeli jesteś z nami od dłuższego czasu i podoba się Tobie to, co robimy jako znani youtuberzy,
Znani youtuberzy, to ta książka na pewno się Tobie spodoba.
kupując ją wspierasz naszą niezależną działalność edukacyjną, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Można pięknie żyć.
Można pięknie żyć.
To w skrócie, po co jest wymyślona skala Nutri-Score, tak biorąc to trochę na logikę, bo oczywiście pra- prawdy pewnie się tak na sto procent nie dowiemy.
Poch.
No i jak ja widzę taką skalę Nutri-Score, no to empatycznie szkoda mi, przykro mi się robi, smutno mi jest, bo już widzę te tysiące osób, które są co totalnie zdezorientowane przez przekaz telewizyjny, bo przecież wiemy dobrze, że Big Food na czele właśnie z producentami żywności jakby są właścicielami przekazu żywieniowego w wielu krajach, no bo przecież sponsorują główne telewizje, no bo przecież są głównymi sponsorami mediów i ten przekaz jest, mainstreamowy przekaz jest jasny. Trzeba żryć wiele razy dziennie i tak dalej, i tak dalej. No i teraz wymyślono tą skalę, żeby jeszcze ułatwić tobie ten wybór, żeby nakierować ciebie na, na te produkty, bo przecież ty, głupi człowieku, totalnie nie masz prawa nawet decydować o swoim losie, nie masz prawa się wsłuchać w swój organizm, nie masz, nie masz prawa, bo my rozregulowaliśmy ci tymi przekąskami i zbożami układ hormonalny, który za, temu służył właśnie.
W ogóle nie. W ogóle jakie... W ogóle zobaczcie, w jakich czasach żyjemy. Kiedyś to tak, wchodziło się do sklepu i brało się ten kawałek sera, te, te jajka, to mięcho, tą kiełbachę, zawijało się w ten papier, brało się do koszyka. Pamiętam, jak dziadek Stefan przyjeżdżał z tego, z Ząbkowic Śląskich, przynosił tą kiełbasę zawiniętą w papier, tam żadnych etykiet nie widziałem, po prostu w gazetę, dokładnie, zawijał w gazetę ten salceson, no i generalnie się jadło to, co było prawdziwe i no nie, on nie pytał y, tak naprawdę ekspediencji, a czy jest jakaś skala ewentualnie, czy tego można mniej, Czy, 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 czy więcej?
Tak, tak. Tak. Tam w gazetę chyba za, zawijali, dokładnie. Ile kalorii?
No nie, wtedy, kiedy choroby metaboliczne generalnie praktycznie nie istniały, były na marginesie, no jedliśmy prawdziwe, nikt, nikt nikogo nie zmuszał do kupowania produktu B czy C, a już na pewno nie świecili nam po oczach różnymi skalami, po prostu intuicyjnie człowiek wiedział, co jest dla niego dobre, a dzisiaj wchodząc do sklepu właściwie zgłupieliśmy, znaczy nie, nie zgłupieliśmy, oni nas ogłupili i czekamy na taką wskazówkę, co jest dla nas, dla mnie. Oni mają mówić, co jest dla mnie i dla ciebie dobre i my tak czekamy, tak jak zaprogramowane roboty, aż ktoś kliknie i pojawi się taka literka A. Dobra, literka A, fajny kolor, to mogę jeść tego dużo, bez względu na to, że jedzenie tego powoduje choroby i czuję się coraz gorzej, to już nie zastanowię się nad tym, tylko cały czas czekam na podpowiedź z zewnątrz systemu, który każe tobie jeść.
Na końcu oczywiście dowiecie się, na końcu tego filmu dowiecie się, w, w jakim to kraju zbojkotowano tą skalę Nutri-Score prawnie, da się to zrobić, to jest kraj w Europie, a w jakim kraju do walki z, z blokowaniem toksycznej żywności włączyły się międzynarodowe konglomeraty lobbystyczne właśnie producentów żywności, bo tak to jest skonstruowane.
I to... Mhm. Tak, tak, nie była to Polska.
Ale w skrócie, słuchajcie, skala Nutri-Score została opracowana we Francji, no rzekomo przez naukowców, no ale na podstawie czego? Uwaga, nie na podstawie dowodów, bo dowód to jest dowód, czyli e, ja dotykam Mateusza, dotknąłem Mateusza, to jest dowód. Wszyscy widzieli, to jest dowód, ale zostało to opracowane, to ja Wam powiem, Na podstawie czego? Zostało to opracowane na podstawie badań kohortowych, czyli obserwacyjnych kohort we Francji, w Hiszpanii i w innych krajach europejskich.
Czyli na podstawie tez.
Na podstawie test, czyli obserwowano pewne grupy ludności, nie robiono żadnej interwencji medycznej ani żywieniowej i później zbierano dane z tych grup, oczywiście pewnie pomijając część z tych danych. W wielu sytuacjach takich badań robi się te badania po to, żeby przypasować daną, dane dane do hipotezy. No i im przypasowało, że, że A to jest A, że B to jest B, ale jak na przykład im przestało pasować, to na przykład pewne produkty z D dali do C, no bo może ktoś tam, hipoteza, przecież nie oskarżam nikogo, może ktoś tam się obraził, że na przykład jego produkt został w kategorii D, a przecież mama nie będzie zadowolona, jak przyniosę trójkę do domu, albo zawsze się pyta, dlaczego nie piątkę. No na przykład taka historia, tak?
Tak, i teraz mnie zawsze zastanawia, no bo y, coś powstało, tak? No załóżmy, jesteście rodziną, jesteś rodziną. Y, jest pięć, pięcioro członków rodziny i teraz coś powstaje, czy ktoś idzie do ciebie i mówi, powstało coś takiego, yy, zacznij stosować. No to jako niezależnie myśląca i pięknie żyjąca społeczność zadajesz pytania, rozumiem, tak? Dobra, co to jest? Yy, a dlaczego tak? Yy, czyli podważamy yy, autorytety i podważamy, jeżeli coś brzmi nielogicznie, bo jeżeli nagle widzimy, że skala, która powstała, zakazuje nam praktycznie w ogóle jedzenia tłustych serów, czyli naturalnego produktu pleśniowych, albo praktycznie totalnie zakazuje nam jedzenia jajek, no to do jasnej cholery chyba powinna nam się zaświecić w głowie lampka. I teraz ktoś odpowiedzialny za to, że y, ustala zasady żywieniowe dla Polaków, a przypominam, większość Polaków jest chora, tak, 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 większość Polaków jest chora, a za paręnaście lat wszyscy będziemy chorzy, dlatego że cukrzyca typu dwa to choroba, którą, którą rozpoznaje się u czterystu tysięcy Polaków rocznie i jest to prawdopodobnie niedoszacowana liczba, to zaraz wszyscy będziemy chorzy. No i teraz, jeżeli coś powstaje na zewnątrz, co już się kupy nie klei i nie trzyma się faktów medycznych, no to ja tak sobie myślę, że raczej nie wprowadzam beznamiętnie tego do, na półki sklepowe, tylko mówię stop, sprawdźmy to, zdrowie i życie Polaków jest zagrożone. Stało się tak?
Eee, co ty gadasz? To to, co ty mówisz, jest teorią spiskową, ja ci coś przeczytam. Przeczytam wam coś, co jest ocenione na skalę A. I można by na tym w ogóle skończyć gadanie o tej skale, ale mi się to tak podoba, że nakręcimy pewnie kilka filmów.
sto odcinków.
Uwaga!
Wygląda jak kurczak, smakuje jak kurczak, ale to nie jest kurczak.
To nie kurczak.
Wegetariański, grillowany filet roślinny od jest przygotowany w stylu kurczaka, ale całkowicie warzywny. Delikatny, soczysty, o charakterystycznym dla grilla aromacie. Smakuje idealnie, może być podany w towarzystwie ziemniaków, grillowanych warzyw i wielu innych dodatków. Nasz filet posłuży nie tylko Tobie i Twoim najbliższym, ale także naszej co?
Planecie?
Planecie, którą zanieczyszczają właśnie ci producenci y, przetworzonej żywności, a my mamy za nich sprzątać.
No majstersztyk.
No to zastanówmy się w takim razie, dlaczego on jest y, oceniony na skalę A, no bo trzeba żreć jak najczęściej, jak najlepiej, najlepsze w ogóle jedzenie, które wymyślono y, i chodzi po tej ziemi.
Mhm. No to ja rozumiem, że tam są dwa składniki, tak?
Tam jest woda, no woda jest ok, tak? Woda jest nawadnia, czyli ten filet grillowany nawadnia. No i zaczyna się mistrzostwo. Białko sojowe jest, no czyli wysoko alergi-, alergizujące białko sojowe, którego, którego bym nie zalecił żadnej osobie z insulinoopornością, bo jest prozapalne, z e, chociażby endometriozą, z cukrzycą drugiego typu. E, nie. Oleje roślinne w, za-, w zmiennych proporcjach, no to zgadnijcie, jakie tam są te oleje roślinne. Ty może zgadnij.
Ja, yy, ja wiem, pięćdziesiąt procent oliwy z oliwek, pięćdziesiąt procent smalcu. To by było fajne.
No załóżmy, że smalec nie jest roślinny, no ale dobra, wiem, o co ci chodziło. Nie, no to nie zgadłeś. Słonecznikowy i rzepakowy.
Rozumiem.
Czyli okej?
No nie wiem, w książce napisaliśmy cały rozdział o tym, jak olej słonecznikowy i rzepakowy przyczyna się do otyłości i plagi cukrzycy, więc no jest do kitu.
No to mąka pszenna ryżowa.
Mąka?
To jest to A, dlatego jest tam A, tak? No bo macie się zażreć, macie się uzależnić, <laughs> uzależnić, macie glutenem rozwalić sobie jelita.
A coś mnie zaczęło swędzieć. Dobra, ale...
Yy, ale idźmy dalej, bo jest też skrobia kukurydziana, ziemniaczana, jest białko pszenne,
Ale przepraszam bardzo, jest białko jaja w proszku. Białko jaja w proszku. Można podciągnąć, można podciągnąć to pod jajko.
ale jest też... Można, czyli to tylko białko jaja w proszku wydłubać i po prostu mieć samo białko jaja w proszku.
No.
Czyli mieć wysokobiałkową dietę e, tak naprawdę e, zwierzęcą.
Tak. Mhm.
Ale jest też cebula smażona, która jest złożona, uwaga, z czego? Z cebuli i z oleju słonecznikowego.
No dobra, no to mamy i olej kukurydzy, rzepakowy, słonecznikowy.
Mhm. Dobra, jest też ekstrakt drożdży w, w proszku, sól, ekstrakt z papryki, regulatory kwasowości, te, te chyba zdrowe takie. No i może zawierać tam nasiona sezamu i gorczycę.
No dobra, słuchajcie, ale jest, no.
A i błonnik jest jeszcze z owoców cytrusowych, no bo wiadomo, żeby popchnąć produkt w skali wysoko do A, to trzeba tam wpieprzyć błonnik, który prawdopodobnie się tam nic z nim dobrego nie stanie.
Zgłodniałem, zgłodniałem, a wszystko jest po to, żeby uświadomić Tobie, drogi konsumencie, cudowna społeczności, żeby no, myśleć logicznie, myśleć indywidualnie i wyciągnąć proste i logicznie wnioski z tego artykułu.
Mhm. No zobaczcie, walka jest, trzeba walczyć, trzeba sprzeciwiać się tym chorym No, bzdurą można powiedzieć, manipulacją. No i tak zrobiono też na szczęście niedaleko, bo we Włoszech. Porażka Nutri-Score, ponieważ włoski Urząd do Spraw Konkurencji uznał etykietę za potencjalnie wprowadzającą konsumentów w błąd. Można? Można. Pojawiły się dalsze wątpliwości, czy Nutri-Score zostanie wprowadzony w całej Unii Europejskiej po tym, jak włoski Urząd do Spraw Konkurencji orzekł właśnie, że etykieta po prostu kłamie, a nawet może skłaniać konsumentów do niezdrowego jedzenia ilości niektórych produktów spożywczych, na przykład tych burgerów z mnóstwem dodatków, aromatów i przetworzonego jedzenia.
Te burgery są najmniejszym problemem, bo patrząc na skład, a porównując na przykład z napojem o smaku Coca-Coli, który ma mnóstwo chemii w środku, a jest literką A, czyli trzeba jeść często, nie eliminować, no to jesteśmy w totalnym matriksie i generalnie plaga otyłości, można spodziewać się, że będzie pyk.
No i ten urząd, co prawda nie polski, ale weźcie przykład z urzędu włoskiego, pisze, że ocena Nutri-Score wydaje się opierać na elementach statystycznych. I tak jest. To są badania populacyjne, bierze się nie dowody, tylko bierze się hipotezy, obserwuje się ludzi i, i robi się z tego statystykę, które prowadzą do zakwalifikowania żywności w sposób absolutny jako pozytywnej lub negatywnej, bez uwzględnienia subiektywnego stanu każdej osoby i wielu zmiennych, które wpływają na, wpływa, na, na które wpływają na dietę i cechy genetyczne, ogólny stan zdrowia, wiek, styl życia, aktywność zawodowa, a także interakcja produktu z innymi spożywczy, spożywanymi pokarmami. Czyli mówiąc w skrócie, jeżeli ktoś ma czelność produkować takie produkty, nawet w skali A, osobie chorej na insulinooporność, na cukrzycę drugiego typu, to niech się może zakopie głęboko pod ziemię i niech przestaje głupoty gadać. Wystarczy sobie podłączyć C G M, wystarczy sobie zrobić poziom glukozy po takich produktach i zobaczyć, czy ten produkt jest zdrowy, czy może na przykład przyczynia się do powikłań insulinooporności, takich jak zawały, nadciśnienie i udary.
Generalnie my tu po to, żeby włączyć logiczne myślenie i niezależne i rzeczywiście w dzisiejszym świecie trudno jest poruszać się po półkach sklepowych, trudno jest podjąć decyzję świadomą, bo jeden mówi tak, drugi mówi inaczej. Dlatego ja bym powiedział tak. Przestańcie ufać, tylko podważajcie to, co wszyscy mówią, łącznie z nami, dlatego że to ty i twój organizm zobaczy, czy czuje się dobrze, stosując chociażby styl życia niskowęglowodanowy, albo jeżeli ktoś mówi, że najlepszy na świecie jest redukcja kaloryczna i zajadanie się sześcioma posiłkami, no to spróbuj, jeżeli jeszcze nie spróbowałaś. I oceń. Oceń, jak wyglądasz, oceń, jak się czujesz, oceń, oceń, czy twoje choroby metaboliczne wycofują się, czy postępują i wtedy usiądź spokojnie, bez negatywnych emocji i zdecyduj, co chcesz w życiu dla twojego organizmu robić.
Ale weź pod uwagę, że jak stwierdzono tutaj, że skala Nutri-Score przypisuje zieloną kategorię, kategorię A niektórym produktom marek, takich jak jakieś herbatniki, które są klasyfikowane w innym systemie niezależnym jako ultra przetworzone. I teraz W podsumowaniu, myślę, tego filmu, ten urząd włoski do spraw konkurencji zauważył, że ta sta-, skala Nutri-Score tak naprawdę jest stworzona po to, żeby przyciągać konsumentów do danego produktu, żeby kierować ich na te produkty, żeby po prostu robić z Was maszynki do zażerania przetworzonych produktów, bo jak już Was złapiemy na te produkty, to już wiemy, że tak Wam rozregulujemy układ hormonalny, że będziecie uzależnionymi, nieszczęśliwymi, zajadającymi się tymi przekąseczkami konsumentami, a takich właśnie ten przemysł chce.
Mhm. I teraz wypadałoby pokazać tak, żeby oddać to, co czujemy, jeżeli chodzi o tą skalę i o producentów jedzonka w większości, ale to jest moment, kiedy powiemy tak i po, po, poprosimy Was o to, żebyście walnęli w kciuka. Wtedy bezduszne algorytmy podeślą tu i tam ten film. A druga sprawa, ważna sprawa, otworzyły się drzwi do B R Team. B R Team to jest właśnie społeczność niezależnie myśląca, pięknie żyjąca. To są spotkania na żywo w kameralnych grupkach, gdzie opisujemy i analizujemy Wasze badania laboratoryjne, gdzie poznajemy się w całej Polsce i za granicą. Zapraszamy Was, dołączcie do B R Team. Szczegóły macie w opisie tego filmu, będzie nam bardzo miło.
W tych czasach, w czasach galopującej inflacji, kryzysu, dla wielu osób niepewności, stwierdziliśmy, że nie pójdziemy z trendem, zresztą jak zwykle, i zdecydowanie obniżymy cenę z okazji naszych urodzin. piątego listopad to nasze urodziny. Jeżeli z jakiegoś powodu masz takie, taką potrzebę złożyć nam w ten sposób życzenia, to jesteśmy bardzo wdzięczni i dziękujemy za każde wejście do B R Team, chociażby z tego powodu.
Razem i to dzięki tej społeczności naprawdę już mamy realny wpływ na y, żywienie i świadomość konsumenta w Polsce i nie tylko.